Będę grał w grę.
A w jaką?
Kapitan Pazur?
Gdzie jest jego statek?
Witam wszystkich, ja jestem Osto, a to ósmy odcinek Zagrajmy w Kapitan Pazur. Dzisiaj będziemy przemierzać stocznię, jak sama nazwa wskazuje, większość czasu spędzimy na statku, a raczej na kilku statkach.
Rudowłosego muszą być blisko. Podejdź tu. Tak.
Przeciwnicy są tacy sami jak w poprzedniej misji, z tym wyjątkiem, że
Spróbuję tego.
Nie lubię cię.
jeszcze są myszy korzystające z armat.
Przygotuj się, piracie.
Kanalia. Podejdź tu.
Spróbuję tego.
Szczur lądowy. Nie lubię cię.
Kapitan Pazur.
Spróbuj tego. Lądowy.
Spróbuj tego.
Nie spróbuj tego.
Kapitan Pazur. Spróbuj tego.
Tak właśnie wygląda ten ścisk, raczej duszenie, które opisywałem w ostatnim Zagrajmy w Kapitan Pazur.
Podejdź tu. Przemyśl to. Wypchaj się.
Jeżeli szybko na nie nie zareagujemy, może być nawet zabójcze. Dlatego należy jak najszybciej naciskać klawisz ataku.
A tu jesteś. Spróbuję tego.
Oj, będzie ciężko.
A tu jesteś.
Nie lubię cię. Ćwiczenie bez sensu. Nie lubię cię.
Jak widać, przechodzimy ze statku na statek, a jednak każdy statek jest inny i inaczej rozmieszczeni przeciwnicy,
Spróbuję tego. Kapitan Pazur. Spróbuję tego.
dlatego no nie czuć żadnej monotonii w rozgrywce.
Podejdź tu.
Nie lubię cię.
Dzisiaj pokonamy kolejnego bossa, Gabriela.
Podejdź tu.
Walka z nim nie jest łatwa. Polega po prostu na wejściu po trzech takich schodkach znikających i wciśnięciu przycisku. Przycisk zmienia położenie lufy armaty i dzięki czemu armata strzela w Gabriela.
Nie lubię cię. Kanalia.
O, właśnie.
Spróbuję tego.
Żeby jednak nie było za łatwo, to są przeciwnicy oraz Gabriel rzuca bombami. Sorry, sprawdziłem, która godzina. Dobra, już jestem.
Kanalia.
Znowu fail z mojej strony. Dobra.
A tu jesteś.
Tu jest potrzebna idealna synchronizacja. Touché! Nie lubię cię. Słabeusz. Podejdź tu. Widział ktoś mojego szczurka?
Kapitan Pazur. Więcej po tobie oczekiwałem.
Widział ktoś mojego szczurka?
No idź no.
A co mi tam szkodzi, wezmę. Na pewno na później się przyda.
Podejdź tu.
Szczur lądowy! Magiczny pazur.
Nie lubię cię.
Kapitan Pazur!
Cosik swędzi, nie sięgnę. Pomożesz mi?
Słabeusz!
Przygotuj się, piracie!
Kanalia!
Jeszcze myszkę wezmę.
Nieźle jak na razie.
Spróbuj tego!
Przemyśl to. Wypchaj się.
Jak widzicie,
Aha, wkrótce martwy kapitan Pazur.
Pozdrów ode mnie rudowłosego. Pokonaj Gabriela.
ta armata pod Gabrielem jest naszą jedyną bronią. Gabriela atakujemy poprzez wskoczenie po platformach i wciśnięcie przycisku szablą. Po tym lufa armaty zmieni położenie, a strzał zrani przeciwnika. Inne bronie oprócz armaty nie zranią go.
Ty tam, wstawaj!
Kapitan Pazur!
Żeby nie było za łatwo, Gabriel wyrzuca bomby albo wysyła przeciwników do walki z nami.
Tu cię mam. Spróbuj tego. Ty tam, wstawaj! Tu cię mam. Ty tam, wstawaj!
Kapitan Pazur!
Magiczny pazur.
Nie sądzę. Brać go!
Wypchaj się.
Przygotuj się, piracie!
Dzięki za obejrzenie tego materiału. Zachęcam również do komentowania i subskrybowania mojego kanału. Cześć, trzymajcie się.